Opowieści kota Śpiocha. Krzyś, Gabrysia.
Oddaj mi to! Ty jesteś dziewczyną! Dziewczyna się przebiera za księżniczkę albo za wróżki! Nie chcę być księżniczką, chcę być rycerzem. Pani w szkole powiedziała, że mogę się przebrać za rycerza. Nie możesz się przebrać za rycerza, bo jesteś tak odważna jak chłopcy. Nie, jestem odważna, a kto boi się pająków? Gdybyś był odważny, to byś się nie bał. I nie krzycz tak, bo obudzisz kota Śpiocha.
Za późno. Czy w tym domu nie można sobie spokojnie pospać? Ech, czemu znowu się kłócicie?
Kocie Śpiochu, no bo jutro jest w szkole bal, a Gabrysia chce się przebrać za rycerza. A Krzyś mówi, że dziewczyna nie może być rycerzem.
Aha, oboje chcecie przebrać się za rycerzy, a macie tylko jedno przebranie, tak?
No właśnie, powiedz coś Gabrysi, kocie Śpiochu, niech mi odda tarczę i pelerynę.
Zaraz, zaraz. A czy wy wiecie coś na temat rycerzy?
Rycerze żyli w dawnych czasach, mieszkali na zamku i nosili zbroje. Byli bardzo odważni, jeździli na wojnę na swoich koniach i każdy rycerz miał miecz.
Macie rację. Rycerze w średniowieczu bronili miast i wsi. Każdy rycerz miał zbroję, która chroniła go podczas walki. Tak, rycerze byli bardzo szanowani.
Prawda, że tylko ja mogę się przebrać za rycerza, bo jestem chłopakiem? No powiedz, proszę.
Opowiem wam pewną legendę o rycerzach. Może podczas słuchania przyjdzie wam do głowy jakieś rozwiązanie? Śpiący rycerze z Tatr. Dawno, dawno temu, kiedy nie było mnie jeszcze na świecie, u podnóża Tatr była sobie maleńka wioska. Mieszkał w niej pastuszek Jaśko. Pewnego dnia stary pasterz opowiedział mu o skarbie ukrytym w jaskini pod górą Giewont. Następnego dnia o świcie Jaśko zostawił owce pod opieką swojego psa i wybrał się w góry, by znaleźć jaskinię z ukrytym skarbem, o którym opowiadał stary pasterz.
My też byliśmy kiedyś w Tatrach, pamiętasz, Krzysiu? Byliśmy z rodzicami w Zakopanem i widzieliśmy górali.
Ha, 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 to właśnie o nich opowiada legenda. A Tatry to najwyższe góry w Polsce.
I co było dalej?
Jaśko szedł coraz wyżej i wyżej, aż zmęczony przysiadł na chwilę nad strumieniem. Nagle usłyszał rżenie koni. Bardzo się zdziwił, gdyż wysoko w górach nie spotykało się koni. Rozejrzał się uważnie i dostrzegł szczelinę przykrytą wielkim głazem. To stamtąd dobiegały końskie odgłosy. Nie namyślając się długo, odsunął głaz i wszedł do jaskini. Szedł długim, ciemnym korytarzem. Na jego końcu dostrzegł światełko. Gdy podszedł bliżej, zauważył rycerza czuwającego przy ognisku. Tuż obok rzędem stały konie, a trochę dalej, oparci o swe miecze, spali rycerze. W Tatrach jest mnóstwo tajemniczych miejsc, na przykład jaskinie. W dawnych czasach ludzie wyobrażali sobie, że w tych jaskiniach dzieją się przedziwne rzeczy. Potem opowiadali sobie te historie i tak właśnie powstawały legendy.
Na przykład legenda o tym, że w jaskini mieszkają rycerze?
No właśnie.
A dlaczego ci rycerze mieszkali w jaskini?
Posłuchajcie. Kiedy rycerz dostrzegł Jaśka, powiedział do niego: Nie zbudź moich braci, czcigodny przybyszu, zobacz, jak spokojnie śpią. Ale gdy nadejdzie czas, obudzą się, by bronić gór i naszej ziemi. Wracaj do domu, chłopcze, powiedział rycerz i podał Jaśkowi pochodnię, by oświetliła mu drogę powrotną. Gdy Jaśko wyszedł z jaskini, obejrzał się jeszcze za siebie, lecz nie zobaczył już kamienia strzegącego wejścia do jaskini. Nie usłyszał też rżenia koni. Wokół panowała cisza. Po powrocie do wioski pastuszek opowiedział mieszkańcom o swojej przygodzie. Poszedłem szukać skarbu, a spotkałem śpiących rycerzy pod Giewontem. Dziwił się. Stary pasterz wyjaśnił. Największym skarbem jest pokój, gdy wszyscy żyją w zgodzie i gdy nie ma kłótni i wojen. To właśnie tego skarbu strzegą rycerze. Czy podobała się wam legenda o śpiących rycerzach?
Tak, najbardziej podobało mi się w jaskini. Poproszę tatę, żebyśmy jeszcze kiedyś pojechali w Tatry. O tak, i poszukamy skarbu jak pastuszek Jaśko. W jaskini żyją pająki. Przecież ty się boisz pająków. Wcale, że się nie boję.
Dość tych kłótni! Czy już zapomnieliście, jakiego skarbu strzegą rycerze z Tatr?
Zgody i pokoju?
Bo kiedy wszyscy żyją w zgodzie, to panuje pokój.
I nie ma wojen, to jest ten skarb.
I dlatego właśnie nie można się kłócić. A skoro tak, to co powiecie na pokojowe rozwiązanie kłótni o przebranie?
Hmm. Przecież oboje możemy się przebrać za rycerzy, prawda? Podzielimy się tym strojem, a dodatkową tarczę zrobimy sami. Gabrysia, pomożesz mi?
Wy zajmijcie się robieniem drugiej tarczy, a ja nadrobię zaległości w spaniu. Przyda mi się teraz solidna drzemka. Jak mówi najważniejsza zasada kota śpiocha, sen to zdrowie.
Jak zrobić tarczę rycerską? Do zrobienia tarczy rycerskiej potrzebne będą tektura, ołówek, farby plakatowe, pędzel, nożyczki i klej. Najpierw narysujcie ołówkiem na tekturze kształt tarczy. Teraz trzeba ją wyciąć. Najlepiej poproście o pomoc osobę dorosłą. Następnie naszkicujcie wzór, jaki chcecie mieć na waszej tarczy. Gdy to zrobicie, możecie ją pomalować. Kiedy farba wyschnie, trzeba tarczę odwrócić na drugą stronę i z paska tektury dokleić uchwyt. Tarcza rycerska jest gotowa. Więcej zabaw i przepisów na minimini plus kropka p l.